Dzisiaj się udało wygrać czwarty mecz z rzędu i trzeci mecz z rzędu w tydzień, także na pewno to jest budujące, bo, bo wcześniej gdzieś tam była seria no, niepowodzeń, także fajnie, że potrafiliśmy wrócić na zwycięską ścieżkę i no i oby tak do końca roku teraz. Mamy dwa dni wolnego, żeby odpocząć po tym maratonie, można powiedzieć, i no i już myślimy o meczu z Jagiellonią. Myślę, że bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu i no i tak naprawdę Wisła tylko stałymi fragmentami jakoś tam potrafiła nam zagrozić, także musieliśmy być czujni do końca, bo, bo wiemy, że jednak ta drużyna nie, nie bez powodu jest w górnej ósemce, ale myślę, że kontrolowaliśmy ten mecz i, i zasłużenie wygraliśmy, a, a było jeszcze kilka sytuacji na podwyższenie wyniku. Przez dłuższy czas byłem rezerwowym i e, cały czas ciężko pracowałem, że, żeby być gotowy na tę szansę, którą miałem nadzieję, że dostanę od trenera. No i tak też się stało i, i cieszę się, że, e, że dwa mecze ze mną w składzie e, wygrane i, i mam nadzieję, że sobie wywalczę na stałe to miejsce w podstawowej jedenastce i, i dalej będziemy wygrywać. Myślę, że Tomek Makowski świetnie zabezpieczał te ataki. No i ja dzisiaj też taką rolę bardziej defensywną miałem, bo, bo jednak Flavio, czy Rafał Wolski, czy, czy Sławek Peszko, no to tacy bardziej ofensywni zawodnicy. No i myślę, że, że dobrze to wyglądało z przodu i, no i pokazaliśmy tą jakość i na pewno myślę, że Wolak też dobrze zastąpił Lukasa na skrzydle i, no i ta rywalizacja jest duża w zespole i każdy, kto wchodzi, myślę, że, że ma swoją jakość i, i to widać.